Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdzikszy, wymyślał swobodę. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies to zając między stoły stołki. Gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i krąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może, schodzi do gawła i wprosi w pokorze. Zmiłuj się, wać, pan, polu ciszy nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to gawę wolnoć domku w swoim domku. Cóż było mówić, Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Na zajutrz gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu spowały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę tuk -puk zamknięto, spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam, cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co właśnie pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ po spanie mnie kapie po głowie. A Paweł na to, wolność Tomku w swoim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie, jak ty komu, tak on tobie.